Międzynarodowy Festiwal Teatrów Lalek dla Dorosłych Metamorfozy Lalek trwa w Białostockim Teatrze Lalek. W naszym studiu witam Artura Dwulita i Ryszarda Dolińskiego, odtwórców no, głównych ról w spektaklu Końcówka Akt bez słów. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słuchajcie, to jest jakieś takie e, szczególne połączenie. Końcówka, akt bez słów, bo cały spektakl kończy się e, etiudą z marionetką. Jak wy to rozumiecie? Dlaczego?
A, że to ja, tak? <laughs> Raz, że jest to naturalne połączenie, tak mi, tak mi się wydaje, naturalne połączenie autora i pewnej idei, która była zawarta w tym przedstawieniu. I spotkanie z takim idealnym aktorem, uniwersalnym w postaci marionetki właśnie. Czyli, czyli aktora, który, który nie udaje, który nie, nie nadgrywa, nie, nie przewartościowuje pewnych nastrojów, emocji. I w tym kontekście myślę, myślę, że to jest jeden z elementów, dla których, dla których akt bez słów został dopasowany do, do końcówki.
Znaczy, trudno mówić dopasowany. Beckett ma to do siebie, że w scenariuszu absolutnie precyzyjnie napisał to wszystko. Każdy gest, każde przejście z prawej do lewej, wchodzi, ogląda ten i, końc, i ostatni akt bez słów jest precyzyjnie opisany. Czy on jest dzisiaj noś, nośny, czy jest precyzyjny, dziś coś z sobą niesie, tego nie wiem. To widz musi przyjść i zobaczyć. Ale reżyser postanowił wiernie zrealizować założenia reżysera, twórcy, dramaturga Becketta. I tak to się stało. I szukał takiej formy, która będzie no bardzo uniwersalna.
Uniwersalna.
I
Ja specjalnie zaczynam od tej marionetki, bo mam wrażenie, że Beckettowi rzeczywiście jest bliżej do Gordona, Edwarda Gordona Craiga niż do Stanisławskiego na przykład. I powiedzcie panowie, co to dla was znaczy, dla was aktorów, lalkarzy, porzucić siebie? Co to znaczy porzucić swój egoizm, co to znaczy używać swojego ciała i swojego głosu jak narzędzi?
To, to cały Beckett, no.
Generalnie my chyba porzucamy swój egoizm w pracy codziennej z lalkami właśnie, dlatego że oddajemy e, lalkom e, nasze emocje, nasze impulsy, nasze uczucia.
Emocji.
Natomiast e, grając e, końcówkę jesteśmy egoistami <laughs> w tym znaczeniu, że um, używamy właśnie narzędzi takich jak nasze ciało, nasz głos, nasze, e, nasze fizis. E, Natomiast w zderzeniu właśnie z tym, z tym aktem bez słów mamy tutaj taką sytuację craigowską troszeczkę. Aktora idealnego, który ma spuentować pewne zdarzenie, pewne uniwersum.
Mhm.
Tego szukał Beckett w czasie jego pierwszej realizacji końcówki. Zmieniło się chyba tam kilkudziesięciu aktorów, którzy odmówili grania.
Nie byli w stanie.
Bo nie byli w stanie. Beckett wymagał absolutnego powtórzenia po nim. Nie będzie padać. I aktor musiał nie będzie padać. Nie mógł powiedzieć nie będzie padać. Nie będzie padać. Idealnie powtórzyć choreografię, interpunkt, wszystko idealnie. No jest, to jest taka idea nad marionety, bo wtedy aktor jest trochę zniewolony no, przez tego reżysera, przez tego dramaturga. No bo co ma do powiedzenia? Co, co może? Tylko, tylko może się wykazać umiejętnością no, zrealizowania założeń reżyserskich. Nic od siebie.
Sam staje się narzędziem.
Tak.
Tak, tak.
Mhm.
A
Słuchajcie, yy, przepraszam, ale od razu chcę pociągnąć ten wątek, to znaczy no, yy, stanowicie jako postaci sceniczne bardzo toksyczny związek na scenie. Yy, Klof i Ham. Ham upokarza, mówiąc ogromnym skrótem oczywiście, a Klof nie potrafi odejść. Czy to, jak wy to rozumiecie, jak wy to czujecie? O czym to dla was jest?
Cały, cały czas rozmawiamy na ten temat.
cały czas.
Przy wznowieniach, przy, przy próbach cały czas rozmawialiśmy o tym, o tym toksycznym związku. Ale tam jest jeszcze jedna rzecz. E, otóż reżyser zakrzywił czasoprzestrzeń. Otóż y, między nami jest różnica wieku i Klof w tekście jest młodszy od, od Hama, a on nas pozamieniał. Ba, rodzice Hama są od niego też młodsi. Yy, więc mamy tutaj rodzaj takiej kompletnie zakrzywionej czasoprzestrzeni i czasorelacji.
Mhm. Słuchajcie, spektakl trwa sto minut, czyli to jest grubo ponad półtorej godziny. Ja jako widz oglądałem ten spektakl tylko raz i bardzo go przeżyłem. Zastanawiam się, jak wam się udaje wchodzić w tę rolę regularnie, bo przecież od miesięcy gracie ten spektakl.
I od miesięcy mierzycie się no właśnie z tym postapokaliptycznym światem, z tym światem poza czasem. Ja oczywiście nie chcę już wchodzić w interpretację, bo o Becketcie, o tekście powiedziano i napisano prawdopodobnie wszystko. Interesuje mnie wasza, aktorów, perspektywa.
Wiesz, to jest taka sytuacja, że <clears throat> widz widzi to i szuka jakichś odniesień do rzeczywistości, w której funkcjonuje, w której żyje. Te uszczypliwości, ten cynizm, ten złośliwości, te zdania nienawiści, to są gdzieś na co dzień. Ten widz to słyszy to wszystko i odnosi to do dnia dzisiejszego, kiedy naprawdę nam jest trudno dzisiaj być życzliwym dla drugiego człowieka na ulicy. Uśmiechnąć się, jak się czujesz, tylko i wszyscy warczymy, nie wszyscy, ale generalnie warczymy na siebie, szukamy, jak siebie wybudować, nie przez to, żeby być lepszym po prostu, tylko żeby zgnoić tego drugiego, żeby jemu dotknąć, żeby on się poczuł gorzej. Wtedy jestem bardzo dobrze. To takie polskie.
Poza tym to, wiesz, to jest taka e, sytuacja, e, znaczy, trudno tu jest mówić o, <clears throat> o postaciach pisanych tak jak e, w sztukach klasycznych, które mają, które mają jakąś swoją dramaturgię, początek, koniec. Oczywiście on jest w pewnej strukturze e, napisany, natomiast wszystkie postaci występujące na, e, w tym dramacie są, e, są rodzajem takiego egzemplum. Są przykładem e, jakiegoś istnienia, jakiegoś bytu u kresu.
Mhm.
W momencie, w momencie właśnie końca świata, końca uczuć, emocji, absolutnie są, nad, nie, wiem, nie wiemy czego końca.
Nie wiemy czego końca.
Mhm.
Są nad jakąś przepaścią i nie mogą się z tego po prostu wyzwolić. U nas jest to wyspa. Coś jest po lewej stronie, coś jest po drugiej, ale czy jest naprawdę?
Funkcjonujemy, tu funkcjonujemy w teatrze, funkcjonujemy w naszym kraju.
No, próbujemy się z tego jakoś wydłubać, ale sami wiemy, że jesteśmy gdzieś w jakiejś grze uwikłani.
Tak. W tym mieście jesteśmy i tam jest taki tekst, fragment. A dlaczego ty trzymasz mnie u siebie?
Tak.
Bo nie mam kogo innego.
Tak.
A ja odpowiadam, bo nie mam innego miejsca. Jesteśmy na siebie skazani. Tak jak tu, w tym mieście, w tym kraju, jesteśmy na siebie skazani. I powinniśmy robić wszystko, żeby się porozumieć i się dogadać. Wszystko powinniśmy robić, bo jesteśmy na to skazani. Jeżeli nie, no to będzie taka końcówka, to będzie masakra. Wcześniej czy później. Zaczniemy się nienawidzieć, a to już prosta droga wtedy do absolutnej dezintegracji.
Artur, yy, Arturze, Tobie przypadła rola okraszona ogromną ilością tekstu. Tam, prawda?
Tak.
Tam się mówi i mówi i mówi i mówi, ale teraz znowu dzielę się swoim takim osobistym wrażeniem jako widza. Mnie się cały czas wydaje, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale że nie o sam sens tych słów chodzi, ale troszeczkę o to, co pomiędzy tymi słowami się dzieje. Że szukam jakiegoś takiego, bo wypowiadanie tych sentencji, no tak jak powiedzieliście, Beckett wszystko bardzo precyzyjnie określił, ruchy, intonacje, jak rozumiem, prawda, to wszystko jest doskonale napisane, przemyślane, tekst współczesny, a jednocześnie klasyczny. Ale coś wydobywasz, starasz się wydobywać z pomiędzy. Jak ty to robisz?
Bardzo dziękuję za taką miłą recenzję. <laughs>
Ja się nie podlizuję.
Eee, no, robię.
Po prostu.
To jest tak, to staram się to robić. To jest bardzo trudne. To nie jest rola napisana y, dla mnie. Szczerze mówiąc, jak pierwszy raz przeczytałem tekst, po raz kolejny, bo oczywiście, że studiowałem go gdzieś wcześniej sobie, natomiast jak dostałem propozycję zagrania w tym przedstawieniu, to po tekście od razu myślałem, że będę Cloughem. Bo tak wynika z tekstu i mniej więcej wiem, jakie mam emploi. Natomiast jak Bogdan Michalik powiedział, nie, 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 ty będziesz grał Chama. A, a dlaczego ja?
Mhm.
A dlatego. No i, i już, i już.
No.
To zakrzywił czasoprzestrzeń.
I czy to wtedy właśnie aktor staje się trochę tą marionetą?
Wiesz, no trochę tak, no, trochę tak. W rękach reżysera jesteśmy narzędziem, to o tym żeśmy rozmawiali. Wiesz, no, te teksty, które są napisane i które przypadają Chamowi, one, te słowa są bardzo... Zresztą, zresztą Clough ma też piękne monologi zapisane. To są bardzo głębokie, bardzo mocne, bardzo egzystencjalne teksty po prostu. One są strasznie nośne, mimo że były pisane w latach sześćdziesiątych, to one teraz są tak aktualne, naprawdę. W pewnych momentach aż pozwoliłem sobie zwracać się do widza bezpośrednio. Dlatego, że no, nie mam do kogo tego powiedzieć, a widz jest jedynym, jedynym aktualnym odbiorcą tego, co, co mówi Cham. E, teraz jak, jak próbowaliśmy, to, to jeszcze, jeszcze może dlatego, że, że ten tekst w, w nas już siedzi od jakiegoś czasu. Oczywiście była długa przerwa i nie graliśmy tego bardzo długo ze względu na pandemię, no to jest jasne. Natomiast, natomiast to, co, to, co, to, co To, co nam się udało teraz złapać, to pewien spokój. Mnie przynajmniej. Pewien spokój i nie takie siłowe e, uderzanie w widza młotkiem, tylko no bo mam tremę.
To dlaczego drżysz, Artur?
To cudownie.
<laughs>
Aktor z takim doświadczeniem przyznaje się do tremy.
Każdy przyznaje się do tremy, a każdy aktor, to nie aktor.
Aktor bez tremy to nie ma takich. Jeżeli już nie masz tremy, to weź walizkę i idź do domu.
To, to...
To, to, to nie warto.
Słuchajcie, bo padła tutaj, no pojawiło się to słowo pandemia. Ja rzeczywiście moim gościom zadaję to pytanie dotyczące pandemii. Szczególnie chodzi o tych artystów, nazwijmy to niezależnych, ale w jednej z rozmów z Dawidem Złazolą zapytałem go właśnie, jak ty przeżyłeś pandemię, jak ty to widzisz, i on odpowiedział mi w sposób, który mnie zszokował, a jednocześnie otworzył mi pewne drzwi. Powiedział, słuchaj, no my w pandemii cały czas jakiejś żyjemy, że to nie musi być wcale choroba. To może być właśnie jakaś apokalipsa, jakieś inne wydarzenie. Ta pandemia pojawia się nam cały czas. Wy to też tak rozumiecie, że to ciągle, ciągle coś nad nas, nad nami wisi, ciągle z czymś się musimy borykać i wychodzić z tych opresji?
Mm, możemy tak to określić, ale nie w takim stopniu jak teraz to ostatnio. No wyobraźmy sobie naszych rolników, którym nagle zabierzemy ziemię. To ich nie ma. Nam zabrano publiczność, zabrano nam słuchacza tego. I nagle, no niby tak, jest wyjście, możemy mówić do szkiełka, do kamery, możemy tutaj mówić, ale to, to, to nie jest ta reakcja, to nie jest ten oddech. W jakimś stopniu ta widownia buduje ten spektakl. My czujemy jej oddech, kiedy ona oddycha, kiedy nie oddycha, kiedy wstrzymuje oddech, kiedy... <laughs> o, to, to są minimalne rzeczy, to nie jest wielkie reakcje, ale my to czujemy wszystko, bo jesteśmy od widza dwa metry, trzy metry od widza jesteśmy, my czujemy ten oddech. I nagle jego nie ma, mówię o końcówce, nie ma i
Mhm.
to my stajemy się, na, nas przestaje nie być, nas nie ma, nas nie ma po prostu, nie ma widza, nie ma tej reakcji. My się...
Teatru nie ma generalnie bez odbiorcy, no.
Nie ma teatru
Nie ma
No właśnie, o
i
wtedy teatru, no.
tym chciałem powiedzieć, tak.
to, to zabolało.
To jest dialog, że to my cały czas jesteśmy w dialogu.
Tak, że ten składnik,
Z kim mamy gadać? Z pustymi krzesłami, no.
tak, do kamery to nie to samo.
Czy do kamery, tak, to...
To zabolało. To, tak, pandemia cały czas istnieje, jakieś tam rzeczy istnieją, kręci się dookoła.
Dawid miał rację, tak, tak.
Teatr zawsze gdzieś stara się w tym odnaleźć, powiedzieć jakieś słowo na niedzielę, gdzieś wybrnąć z tego jakąś radę, jakąś nadzieję, albo odebrać nadzieję. Różne spektakle były, ale nie w takim stopniu, jak to ostatnio się działo. To, to makabra.
Słuchajcie, ja trzymam kciuki. Artur Dwulit, Ryszard Doliński. E, końcówka, akt bez słów w Białostockim Teatrze Lalek. Zapraszam.
Dziękujemy.
Dziękujemy.